Siemano widzowie, dzisiaj porozmawiamy o mitach w Brawl Stars. Nie wiem, pewnie większość z Was o tym wie, ale gdy wejdziemy sobie tak dokładnie w Daryla, nie chcę z nimi grać, Daryla, i nie możemy brać Omega Boxa, tylko tego, i go obrócimy, to ma tutaj nóż, kruka, czyli walczył on z Crowem. Okej, kolejny mit. Wiedzieliście może, że jeżeli kiedyś graliście Draco, to bugował się on i czasami nie wystrzeliwał ataku. Niefajne, co nie? Kolejny mit. Kolejnym mitem jest to, że oto i ten pan dziadek ma na każdym skinu kanarka. Na tym, na tym, na tym. Ma jakąś kaczkę nawet, czy tam kurę. Jakie zwierzenie. Tylko może na tych nowych piłkarskich nie ma. Poza piłkarskimi ma. Zobaczcie, ma na tym. I na tym też nie ma. I na tym ma. Ale kiedyś miał na wszystkich, tylko nie na tym skinie ładnym, mitycznym. Nie wiem, czy się wam podoba. Jak chcecie, to mogę później go ocenić. I teraz możemy przejść do kolejnego mita. To będzie ostatni mit i przejdziemy do innej części odcinka. Wiedzieliście może, że oto ta Pam została zastąpiona przez takiego zadymiarza, który się nazywał Minigun. Był on dawno temu. No i wiecie. Dobra, w kolejnej części odcinka jest już ona i wam pokażę mój, według mnie, najlepsze postacie do wbijania na 25. rangę. Według mnie najlepszą postacią aktualnie do wbijania na 25. rangę jest oczywiście nikt inny jak Edgar. No wiem, że jest to no skill i w ogóle nic nie trzeba, ale łatwo, jak nie macie 25, a bardzo chcecie, to wbijcie jego. Kolejna Shelly oraz Frank, Jackie na Brawl Ballu, Kit. Jest to tak jeszcze Meg. No i na koniec Lily oraz Aktualnie według mnie z najprostszą łatwością wbiłem Miko. Polecam. No i teraz kolejna część odcinka. Tutaj ocenię Wam wszystkie nowe skiny w skali od 1 do 10. Okręt piracki Doug. Jest on bardzo ładny. Daję mu ocenę tak 9 na 10. Dlatego, że ma on bardzo ładne tło i ikonę gracza i odznakę. Ten Rafsik, no taka siódemka. Megalodon. Nie jest to nowy skin, ale mogę jednak ocenić wszystkie. Megalodon 10 na 10. Teraz może przejdźmy do Kolcika. No też 10 na 10. Nie ma co mówić. Przeklęta piratka Bibi 9 na 10. W ogóle jest to epicki skin, a posiada on spray, ikonę oraz emotkę. Bardzo fajnie. Kolejny skinek to Karl z Głębin. Daję mu ocenkę. To jest niebieski Karl z Głębin, mu daję ocenkę 8,5 na 10, a temu daję 8 na 10. Kolejny skinek. Kolejnym skinkiem jest nikt inny jak ten Barley, który dopiero wejdzie. Mu daję ocenkę tak 5 na 10. No nie podoba mi się za bardzo. I teraz mogę wam ocenić niektóre legendy w skali od 1 do 10, w sumie to wszystkie. Ok, no to zacznijmy od Crow. No nic innego dla mnie do mówienia. Moje największe pucharki, 5 pucharków do 28, a więc daję mu ocenkę 10 na 10. Kolejną legendą jest nikt inny jak Kit. Fajnie się nim gra, jest no-skillowy, ale fajny. 8 na 10. Leon 9 na 10. Moja pierwsza legenda. Cordelius. Według mnie no taka ładna siódemka i pół. Z gadżetem. Amber. Kiedyś była mocna 6. Kolejna legenda to Sandy.
Sandy oceniam około... No, teraz jest mocna, ma Hypercharge'a. Kiedyś bym ją ocenił 3 na 10, ale teraz ją oceniam 7,5 na 10. Chester 9,5 na 10. Ten damage, jeszcze ten Star Power mocny. I teraz ma 4 dzwonki bez Star Powera. Meg. No, po tym Brawl Talku będzie miała nerfa, a więc teraz jej daję 8 na 10. Surge. Nie lubię zbytnio nim grać. 3 na 10. Wiem, że możecie mnie tutaj niezbyt polubić. Draco 5 na 10. No i Spike, zostawiłem go na koniec. Spike. Mu dam taką siódemkę na 10. I jeszcze taka jedna część odcinka. A, zapomniałem wam powiedzieć, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Na 50 subskrypcji stworzę swój klub, do którego będziecie mogli dołączyć. Powyżej 25 tysięcy pucharków. A więc w sumie jak macie mniej, to może was wpuszczę. A więc kolejna rzecz. Teraz przejdziemy do, według mnie, do najlepszego, do mojego klanu. Mogę wam ocenić top 3 od 1 do 10. Top 1. No, ładne puszki, Master, jedynka jest. Statystyki od 2019, jak widzicie. Ładna sława. Ten Gale skinek jest ustawiony. Jest Spike jako ulubiony. Ma ikonę gracza z tym. Master wbity. Bardzo fajne winki 3 na 3. Duo też, solo. Jackie 35, Hank 30, Gale 30, Colt 30. Jakby Hanka wbijał przed buffem, bo byłem w tym klubie wcześniej. A więc i kolejny, top 2. Bardzo fajne konto, nawet jest 41, 31. Jest tytuł, ale no ta ikonka tak. No tu nie ma, tu powinno być coś wstawione, no. No, passa okej, sława jest. Sława tam jest.
Tutaj jest fajna ikonka, 30 są, nawet 31. Widzicie, solidne konto. Kolejna rzecz. No nie da się, jak widzicie. I jest, on ma ładną kartę bitewną, w ogóle taka ikona wam może dropnąć z rankedów. Ładna karta bitewna, tutaj spoko, passa. Jackie 35, Lawrie 35. I wszystkie, jak widzicie, takie. Teraz oceniam top 1 9 na 10, top 2 dowódcę. Dam mu takie nawet tak ostro, to dam mu 8 na 10 i temu daję 10 na 10, dwie 35. rangi. Ok, teraz możemy przejść do kolejnej rzeczy w tym odcinku. To będzie już ostatnia rzecz. Jak wiecie, w Brawl Stars mamy normalnie Ligę Pucharków, co nie? Jak chcecie, żeby ją usunęli, to zostawcie lajka. A jak chcecie, żeby została, to zostawcie suba. Zobaczymy. Jeżeli ktoś to obejrzy, proszę dajcie suba, bo zaczynam YouTube'a i chciałbym. W ogóle to na pierwszy 1000 subskrypcji pokażę wam twarz. Może tak raczej będzie. No i jeszcze teraz zagramy jedną gierkę Clancy. Możemy sobie, nie wiem, zagramy sobie Brawl Balla 5 na 5 i zobaczycie. I zobaczycie, jak gram. Słabo gramy. Uuu. Rangi są spoko, jest ta jedna, są dwie legendy. Sławy są. No i widzicie, Hank od razu. On został mocno zbafowany. Teraz na Sandy trzeba lecieć. Uwaga. Widzicie moich trochę teammateów. No dobra, 300 pucharków. Są ok na 300. Trafiają się gorsi. Ale no, teraz wybronili. Spoko są. Lecimy. Tutaj mam mało życia, ale atakujemy. Próbujemy tą rundę zrobić bez żadnej przegranej. Jutro wejdzie nowy film i tam otworzymy sobie stardropy. Będziemy je otwierać specjalną maskotką Leona, a więc zapraszam.
Dla tych, co zasubskrybowali. Jak tą gierkę przegramy, to niestety. Ale no, będzie fajnie. Uwierzcie mi. Jak przegramy tą gierkę, to zostawiacie lajka, a jak wygramy, to proszę was, zostawcie suba. Albo no, nie musicie, jak nie chcecie, ale pocieszcie mnie. Radzę wam. Później wam będę pokazywał różne niespodzianki, różne zwierzęta, które mam i w ogóle będą małe kaczki i tak ogólnie inne rzeczy. Nie chcę za bardzo spoilerować. Będzie też bardzo, bardzo fajna rzecz. Pokażę wam, nad co ja głosuję. Ja osobiście głosuję tam mega skrzynki vs Stardropy. To ja głosuję na Stardropy, bo z mega skrzynek no nie lecą za fajne rzeczy. Kiedyś lepsze leciały, no. Te stare skrzynki to nie jest to, co te nowe. Wy głosujcie na co chcecie. Jak chcecie na megaboxy, to napiszcie w komentarzu. Jak na Stardropy, to też możecie napisać, chyba że mam jeszcze niegotowe tam zbytnio. I ogólnie bardzo fajnie będzie, jak obejrzycie ten odcinek do końca. Więc ten, kto obejrzał do końca, niech w kolejnym odcinku napisze. Niech w kolejnym może napisać tutaj sobie moje ID gracza. Zobaczcie. Moje ID. Pokażę wam moje idealne ID. Nie. Gdzie to moje ID? Kurczę, nie widzę tego ID. Przepraszam, ale no, zgubiłem to ID gracza. A, Król Cyprian. To będzie koniec. Cześć.